Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do City Island. No to jak możecie zobaczyć, wbiliśmy prawie dwudziesty pierwszy level. Nie, to ja gadam dwudziesty pierwszy, prawie dwadzieścia jeden tysięcy doświadczenia, a level dwudziesty piąty. Na razie mamy dwudziesty czwarty, ale myślę, że jak pozbieramy tutaj wszystko, co tutaj jest. Zobaczcie, ile tego tutaj mamy. Kwiatki, nie kwiatki, piwo, kawa. Tutaj statki nam dalej pływają. siedemset, e, cztery. Mm, Okej, nie ma sprawy, czyli to, to jest. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze troszkę. Ale już powinien być za niedługo. A nie, to ja potrzebuję dwadzieścia jeden. Dobra, ja myślałem, że to potrzebuję, że już mam dwadzieścia jeden. Nie, to jeszcze troszkę expa musimy natrzaskać. E, ja się tutaj pomyliłem, no ja myślałem, że my już mamy dwadzieścia jeden i wbijamy tutaj tą końcówkę siedemset, tutaj jest, a tutaj siedemdziesiąt. Nie, to czekajcie, płynie parę statków i już to będziemy mieć. Paręnaście stateczków płynie i już tego expa będziemy mieć. Jeszcze chyba jeden kurs stateczków, no i exp jest gotowy. Ej, co my tu w ogóle mamy? Co my tu w ogóle mamy? Tutaj ten. No, jak widać, no nie za bardzo się rozbudowało od ostatniego czasu, bo zbierałem kasiurkę. A, wiecie co się rozbudowało? O, dobra, gratulujemy, mamy dwudziesty piąty poziom. Blok tu nowe te odblokowane. To ja robiłem od ostatniego razu. Zwiększałem tutaj ilość ludzi, bo powiem wam tak, powiększyłem sobie tutaj, zobaczcie, ulepszyłem sobie niektóre budynki. O, a to jest zapowiedź następnych odcineczków. Tu akurat nie ma, już tu szukamy. Eee, tu jest Island dwójka, więc na pewno będziemy w to grać. To będzie nasza następna gierka, w którą pojedziemy i tak będziemy sobie tutaj po kolei e, brać aż do piąteczki. Hehe. Dobra, idziemy dalej. Wracając tutaj do odcinka, e, powiększałem sobie tutaj ulepszenia. Widzicie, budynków na trzeci, czwarty, na różne levele. No i potrzebowałem wtedy więcej ludzi, tutaj więcej pracowników mi było potrzebnych. No i zacząłem sobie potem ulepszać, ulepszać te budynki mieszkalne. E, tutaj zaraz wam gdzieś pokażę te budynki moje mieszkalne. Tutaj e, z tyłu, czekajcie, bo to się cały czas robi, no. O, tutaj z tyłu już mam, patrzcie, drugi, trzeci level, czwarty, drugi, tutaj trzeci, tutaj wszędzie już jest na dziesiąty.
Ale to nie jest takie tanie. Tu mam na ósmy. Zobaczcie, tu jest na ósmy level. I zobaczcie, ile takie ulepszenie kosztuje. trzysta pięćdziesiąt tysięcy na dziewiąty level, więc to nie są tanie ulepszenia. Troszkę kasy na to trzeba zbierać. No i e, dużo czasu to zajmuje. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt. Gdzie sto pięćdziesiąt tysięcy? No to tak troszkę. Dobra, sprawdzimy sobie, co nam doszło nowego. E, co możemy sobie postawić? Możemy sobie postawić, czy nie możemy? Domy. Domy, jakieś bloki nam doszły. E, tutaj mamy rezydencję. pięćdziesiąt za dwadzieścia dwa złota. A tu jest czterdzieści pięć za sześć. Temu ja stawiałem to, ale tutaj mamy dwa bloki za sześćset. Dwa bloki po siedemdziesiąt. Dobra. To wybudujemy sobie taki blok mieszkalny. Wybudujemy sobie taki blok mieszkalny. Mamy tam kasy, to wybudujemy sobie. I tutaj jeszcze drugi blok e, na osiemdziesiąt. Za osiemdziesiąt ludzi i w tym samym, w tej samej cenie, tak? No to nie wiem, czy było w ogóle sens stawiać tego tańszego. Może tym, może później będzie potrzeba więcej tych ludzi. I żeby nie płacić za monety, to postawimy tego o dziesięć mniej, tak? Dobra, to mamy. To te budynki się tu będą budować. No to się będzie strasznie długo budować, niech się to buduje. E, tu co my tutaj mamy? Tutaj wszystko mamy stąd chyba. E, T K to postawiłem, to postawiłem. Ten kręgielni nie mamy. Krę, kręgielnie. No to tutaj stawiamy, nie? pięćdziesiąt siedem tego możemy postawić. O, jak nam expa łykło. Patrzcie, jak nam expa łykło. Elegancko nam łykło. E, my tu zaraz bijemy dwudziesty szósty level, jak będziemy tak trzaskać. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Zabawki są, zabawki są. Patrzę, czy tu raz nie postawiłem tego, ale nie, chyba nie. Chyba tego jeszcze nie było. Jak stawiałem, co my tu mamy? Społeczne. Społecznych mamy dużo rzeczy, które nie są postawione. O, na przykład możemy szpital postawić i daje nam zadowolenie dwieście pięćdziesiąt pięć. Ile ten szpital kosztuje? sto pięćdziesiąt tylko. No to ja myślę, że go postawię. Nie mamy szpital. Mamy szpital. Ja już tu szpital mam. To możemy go ulepszyć. Czyli ja z tych budynków już wszystko mam. Dekoracji może nie będziemy stawiać. O, na czterdziestym czwartym poziomie będziemy mieć wszystko odblokowane z dekoracji. No to elegancko. <clears throat> Tutaj ze społecznych, no to nie siedemdziesiąty ósmy level, to daleko. siedemdziesiąty siódmy też daleko. A z budynków na pięćdziesiątym dziewiątym.
No to już nie tak daleko, patrzcie, dwudziesty, dwudziesty do trzydziestego idą po kolei, a później jest trzydziesty piąty, czterdziesty, potem już są takie przeskoki, widzicie, do trzydziestego levela idą w miarę pojedynczo, a później przez przeskoki, no i rozszerzenia. No i milion. No to nie, wiecie co, ja bym tu wolał zrobić tak. Rozszerzone, rozszerzone. I dużo mi to taniej wyjdzie, powiem wam. Kolejne rozszerzenie za czterdzieści pięć. No tu dwa miliony, wiecie ile ja dwa miliony kasy zbieram? No tych diament, tych złota też bardzo długo się zbiera, no ale... Ale nie jest to taka suma jak tutaj, zobaczcie. Ile tu mamy? pięćset. No ale później, w późniejszych czasach, no to już to wszystko będzie, zobaczcie, możemy sobie tutaj przywalić. Tak do stu myślę, spokojnie można dawać. O, jak się nasza wyspa powiększa. Tutaj sobie pozbieramy, znów to nam popadało, o, znów prezenciki lecą i za te prezenciki dostajemy właśnie to złoto, jak wykonujemy tutaj te misje, które nam tu trzeba. No i powiem wam, tutaj możemy dać troszkę dróżek. O, nie lubię tutaj trafiać w te drogi. Tutaj mamy troszkę na, namotane. Mamy troszkę namotane, dobra. Jak to akceptować? Tak to akceptować. Jak usunąć drogi? E, dziękuję, pięć tysięcy za drogi. Jak usunąć drogi? Tak. No i tutaj mamy troszkę namotane, powiem wam. Ja bym tu musiał przesunąć te budynki. Tak, i zrobić tutaj przejazd. Tutaj jest przejazd. Tutaj dać drogę, normalnie dać tutaj drogę. Tak, żeby szło trzy te budynki. I takim prostym składem na dół. Tutaj musiałem połączyć tą drogę, więc dlatego tutaj są te budynki tak trochę inaczej ustawione. Musieliśmy ją tutaj połączyć, żeby mogły przejeżdżać. Tam jest gdzieś na środku połączona, tutaj w tym miejscu. No a tutaiśmy ją połączyli akurat w tym miejscu. E, trzeba było złączyć. No i za chwilę będziemy musieli tutaj zrobić też następną drogę. Pewnie te, te, też takie połączenie zrobić. Ale dobra, mamy tak. Ja chyba wolę dać i usunąć później to, co mi nie wyszło, niż klikać na nowo, bo tutaj naprawdę jest ciężko trafić w to. Powiem wam. Naprawdę ciężko trafić w tą drogę. I tu musi być po dwie. Raz, dwa, raz, dwa. No i tu by szła droga, tak? Raz, dwa, raz, dwa. No i tutaj by szła droga, tutaj w tym miejscu. Zobaczcie, ale tu jest ciężko trafić. Tutaj by szła droga. Jeśli nie mylę. Tak, na dwa. No i dobra, tutaj pójdzie aż do samej, do samej plaży. Jak ja to mogę daleko zrobić tą drogę?
Ej, no to jak ja to mogę... A, do tyle mogę zrobić. E, czyli ja bym to mógł tutaj połączyć. Tą wieżą nawet. E, dobra, zrobimy tak. Usuniemy tutaj to jedno miejsce. Tak, i tutaj też gdzieś było wyjechane. Dobra, jest wyjechane tutaj. O, dobra, usuniemy to. No i teraz powiem wam, trzeba by to było połączyć. A najlepiej by to było połączyć w tym miejscu. E, tu teraz jest ten budynek. E, za sześć złota przyspieszyć. No nie mogę go ani przenieść, ani nic teraz zrobić z tym. Nic teraz z tym nie mogę zrobić. Zawadza mi to tam teraz. Nie mogę sobie przestawić. Budynku, o dzięki. dwadzieścia siedem złota już mi wpadło zaś. To wiecie co, te sześć złota to to nie jest majątek. A mogę ten budynek teraz go przestawić. Na przykład tutaj. E, tutaj go mogę dać. Nie, ja bym go musiał stąd wziąć w ogóle tutaj na bok. I tutaj te dwa małe te też przenieść gdzieś. Nie wiem gdzie, na razie będziemy chyba dawać tutaj. Zadowolenie jeden. No nie wiem, czy takie dekoracje mi tu w ogóle potrzebna. E, tu mamy to, no i to tutaj, o, możemy tak zrobić. Nawet tak. Tak. Tu bym teraz dał drogę. Do końca tą drogę. Tak. No i niech jest tak w sumie. No i co? Tutaj bym sobie mógł ją połączyć, żeby była połączona z tą drogą. I tutaj bym mógł teraz przenieść te dekoracje. Postawić je po prostu tutaj, bo tutaj jest takie miejsce. Więc mogą tu być te dekoracje, tak? To mi się wydaje, że mogą być. No i teraz te budynki mieszkalne. Mogę dać tutaj jeden. Tutaj jeden i coś mi tu nie wychodzi. Zobaczcie. Bo zostały mi tutaj, taka przerwa mi została. Czyli coś jest większego niż na dwa albo mniejszego. Na razie wszystko jest na dwa z tego co widzę. Czyli po prostu mamy w złym miejscu zrobioną drogę. Budynek się ulepsza. W złym miejscu zrobioną drogę. Żeby tutaj oszczędzić to miejsce. Ale tutaj z drugiej strony mi chyba pasuje wszystko. Ja tutaj teraz nie widzę tej drugiej strony. E, może są inne. A nie, budynki też są. Nie, szpital jest na trzy. Raz, dwa, trzy. I dlatego zostało jedno. Dobra. To nie. To wiecie co? Wypełnimy to czymś. Po prostu weźmiemy jakieś dekoracje. Może jakieś większe.
Które tam dają zadowolenia. E, zadowolenie siedemdziesiąt pięć, ale to daje dwa na dwa. Zadowolenie jeden, zadowolenie jeden, chyba wszystko daje jeden, tak mi się wydaje, bo to małe dekoracje. E, rozmiar jeden na jeden, zadowolenie, doświadczenie, plaża. No i czemu nie mogę tego nigdzie postawić? To jest. Zobaczcie, mogę taki zamek postawić, tego nie wiedziałem. Co tam jeszcze jest? Dekoracje. Dajcie mi to. Eee, zadowolenie jeden na jeden. To nie może na plaży stać? Nie, to ma tu stać. Dobra, to niech sobie stoi. Nie, dobra, nie, takie nie. Ja tu chcę drzewko. Ja tu chcę drzewko, dekoracje. Drzewo, ładne drzewo, może być takie. Buduj, tutaj jest jedno. I tutaj damy zaraz drugie jakieś, nie wiem. Może być, może być ten, buduj. Będzie wyższy. Dobra, mamy to wypełnione. I pasuje. Całe jest uzupełnione. Tutaj mamy chyba jeszcze jedno miejsce wolne, tak. Jest jedno miejsce wolne, więc jeszcze jakąś dekorację tutaj wstawimy. Eee, dwa na dwa. Nie chcę. Niech jest takie drzewko. jeden na jeden tutaj dla dekoracji postawimy. Idziemy zerknąć, co nam tutaj dzieje. Znów nam jakiegoś wpadnie, kaski wpadnie. E, zadania. O, dobra. Coś wpadło, coś nam się porobiło. Coś się nam poulepszało. Dobra, tutaj się nam to buduje. E, przyspieszymy sobie czas. Jeden. Zobaczymy, co nam powpada. Wejść, to kwiatki nie wpadły dalej. Gazetka, tutaj cukierki. O, cukierki wpadły, tutaj wpadło. Tutaj statki. Mleczko, łóżko, ropa. Dużo powpadało. Ropa jeszcze jeden. No to jeszcze raz. Zobaczcie, ile nam tutaj wpadło. Ile znów tego wszystkiego tutaj jest. Na dwóch przyspieszeniach. Tutaj nam łóżko nie wpadło akurat. Czy będzie jakiś domek? Jest, jest, jest jeden domek. Jeden prezencik. No, czemu go nie odbierasz? Odebrał go. Dobra, elegancko. Teraz kasa. Teraz jeszcze raz za trzy golda. Dobra, i więcej nie przyspieszamy, bo to już trzy golda kosztuje. Mógłbym tak cały czas przyspieszać sobie i jechać i zobaczyć co stanie.
Ile nazbieramy funduszy, ile nazbieramy czego. Na pewno byśmy dużo nazbierali takim przyspieszaniem. Bo zazwyczaj o, w grach jak się używa waluty premium, to się dostaje dużo. Gdzieś było łóżko, a jeszcze jedno łóżko nam brakuje. No to jeszcze nam brakuje z tym łóżkiem. Ale tu tutaj się nam dalej nie wybudowało. Dobra, użyjemy czterech, użyjemy trzech. Niech to jest wybudowane. Teraz nam braknie pracowników, tak? Brakło nam pracowników. Za sześćdziesiąt do czternastu, czyli będziemy musieć, musisz... Aha, zboże, dobra. Ciekawe, czy nam to zboże dostarczyli. Tutaj się nam budynek zrobił. O, dziękuję, dwadzieścia cztery, zabawka jest, kolejna. Dobra, fajnie. E, okej, nie ma sprawy. Tutaj pozbieramy. Ciekawe, czy wpadnie. O, łóżko wpadło, dobra. Jest prezencik. Dobra, tutaj prezencik wpadł. Już mamy tylko sto dwadzieścia golda. No to jest znów w złym miejscu, bo mi tu na porcie zawadza. Wysoka wieża. E, wpadło nam to zboże. Nie wpadło nam to zboże. Musimy czekać na to zboże. Aż nam zrobią te dwa zboża tutaj, co nam tutaj brakuje. Tego nie anulować. Musiałbym po prostu jeszcze raz przyjechać, przyspieszyć, albo się po prostu przelogować i przyspieszyć za jeden, jeden e, złota. Ale patrzcie, jak to tutaj idzie ładnie rozwinąć tą grę. Teraz już pięć przyspieszeń. Mamy złotko, czyli ten zboże, ale tylko jedno. To jest. Nie za dużo, ale, ale zawsze to coś. Zobaczymy, czy jeszcze coś wpadło. E, ok, nie ma sprawy. E, łóżko wpadło. Dobrze, łóżko wpadło. I zboże jeszcze jedno się musi wyprodukować. E, gdzie tu farma ze zbożem jest? Tutaj za trzydzieści sekund. No to może się uda, że będzie. Zaraz zobaczymy, czy wpadnie, czy nie wpadnie. Tych aut coraz więcej jeździ, że ich nie nadążą ich w ogóle trafiać. Nie? Tego mi po prostu mapa nie obejmuje, muszę przesuwać. Jak tam to zboże? piętnaście sekund tutaj, a mamy drugą farmę zboża. Wydawało mi się, że mamy dwie farmy zboża, ale widzę, że chyba mamy tylko jedną. To z rybkami, to mi się najbardziej podoba, to najszybciej idzie. Nie trzeba czekać, bo statki co chwilę przypływają. O nie, nie wpadło nam zboże, niestety. Ile musimy czekać? Znów minutę. Znów musimy minutę czekać, żeby nam to zboże wpadło. Może się uda teraz, po minucie. Rybki.
sześć rybek. No też myślę, że to, co jest łatwe, to się zwiększa ilościowo, że co chwilę trzeba więcej tego. Zobaczcie, już mamy siedem tysięcy expa, więc zobaczcie, jak to szybciutko leci. No dobra, no i tak sobie tu możecie grać w tą grę, bawić się. Jeżeli tutaj możecie tym złotem szastać, jeżeli macie dużo, jeżeli planujecie wykupić na przykład takie złoto w grze, no to wtedy możecie szasnać, szastać bez limitu, tylko sobie przyspieszać i momentalnie zdobijecie jakiś wysoki level. A jeżeli gracie na spokojnie, to co wam da tutaj gra, to co się wam uda zdobyć, no to troszkę, troszkę dłużej wam zajmie. No tak jak mi to kilka miesięcy zajęło, żeby wbić takie coś. Jakbym tutaj robił na tym, to bym miał dłużej, ale ja chciałem właśnie wykupywać różne działki, różne rzeczy tutaj za złotko, więc temu, temu, temu mi to tyle czasu zajęło. Zobacz, kolejny region siódmy mogę wykupić. Jeszcze bym jeden chyba dał radę wykupić, bo mam jakieś sześćdziesiąt. E, czyli tego, ciekawe, czy, ciekawe, czy damy radę. Region na pięćdziesiąt pięć, no i spokojnie jeszcze jeden wykupimy. No i zobaczcie, ileśmy już miejsca wykupili na tej wyspie. To jest dużo, dużo, dużo miejsca do wykupienia, ale na takim miejscu już możemy dużo budynków wybudować. Już mogę po kilkanaście na przykład domów wybudować i sobie powiększyć tą wyspę. No i wiadomo, szybciej wszystko pójdzie, jeżeli będzie więcej pracowników. Ulepszyć budynki. Gdzie tu mam jakiś budynek? Na przykład tutaj macie obecny dochód osiem tysięcy osiemset na przykład na wszystkich miejsc pracy, a ulepszenie zwiększa pracowników czternaście pracowników więcej i dochód o tysiąc coś. O tysiąc mi zwiększy dochód, nie? Chyba czasu to nie zmniejsza nic, ale po prostu dochód zwiększy. Będzie więcej kasy, więc tak jakby tak wszystko poulepszać, no to tej kasy naprawdę poleci. No zobaczcie, ja mam dalej sześćset, miliony sześćset. To już tyle, że porobił, pobudował. Nawet powiem wam, można by było postawić już te domy, te budynki, postawić ich więcej. Jak one się wybudują, o za siedem. Temu mówiłem, że za chwilę będziemy stawiać tego od budynka. I ten już jest za sześć.
No ale za tyle można postawić ten budynek mieszkalny, to nie jest duża kwota. I jakaś nagroda pięćdziesiąt tysięcy spadło. No i e, tak sobie tutaj gramy, tak sobie można pykać. E, no i tak, ja wam powiem, jak się wam filmik podoba, łapki w górę, komentarze mile widziane, jak się wam playlista takiej gry podobała, e, skomentujcie, łapki w górę mile widziane. No i e, chcę was zaprosić do nowej serii e, City Island, która za niedługo powstanie. Cześć wam!